Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin trzy Dziki Gon. I uuu.
Południca. Ciekawe, skąd się tu wzięła.
Okej, mamy...
Dziwne.
Dziwo...
Nie atakuje.
Pojawiła się południca z jakiegoś powodu. Nie wiadomo dlaczego.
O, podszedłem za blisko.
Aha, czyli ona reaguje na pewnie to ciało. Czy tego...
No, no.
<clears throat> Na te kości tam. Kurde, nie ma żadnego eliksiru ani nic, ani oleju na upiory. Być ciężko. Wow, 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 wow. O kurde. Jakieś klony się pojawiły. Trzeba ją Yardenem zatrzymać. Wtedy jakiekolwiek wrażenia dostaje.
Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma?
Hmm. I tak i tak musimy zejść do studni, używając znaku zmysłów, poszukać przedmiotu należącego do zabitej kobiety. Dobra, to wskakujemy. Wskakujemy do środeczka i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Nurkuj. Eee, wiedźmińskie znaki. Tu mamy jakąś skrzynkę. I tu mamy coś czerwonego, to na pewno to bierzemy oczywiście. Oj, Geralt, Geralt. No, dobra. Teraz powinniśmy wypłynąć. Tutaj jest przejście.